Dużego doświadczenia. Dostaję co prawda zawsze kilka maili, że ktoś tam nie dostał, że coś ten, ale na tą ilość, która idzie, no to jest naprawdę niedużo. A książka, muszę się pochwalić, cieszy się dość dużą popularnością. Nie trafiła w ogóle jeszcze do księgarni, a już dwa nakłady właściwie są, drugi nakład już praktycznie wyczerpuje się. Więc to jest sukces i stoi przed Państwem taki człowiek, który właśnie może się pochwalić jakimś tam małym sukcesem, ale też gdybyście Państwo mnie zapytali, z czego żyję, no to odpowiem z Was, czyli z czytelników. Żyję z Was i całkiem dobrze. Nie głoduję.
Duże brawa Państwu. <laughs> Drodzy Państwo, podziękujmy raz jeszcze serdecznymi brawami za przybycie i za piękny wieczór. Te koszyki, które wędrowały w trakcie spotkania, wzbogacą konto tego filmu Święci z Doliny Niniwy. I tak, i jak tutaj pan Witold, pewnie z panią Małgorzatą również wrócą do nas już z gotowym filmem, to będziecie Państwo mogli też uznawać za jego takich anonimowych twórców. Także dziękuję w imieniu organizatorów za ten miły gest z Państwa strony. Zaraz Państwo podpiszą swoje książki, a ja w imieniu nas wszystkich, całej wspólnoty tutaj Polonii Bostońskiej serdecznie dziękuję za przybycie, za miłe wrażenia, jakie żeście Państwo nam dostarczyli i zapraszamy do Bostonu. Aha. Pani Halinko, dziewczyny, tam dwie rzeczy są z tyłu, bardzo proszę. Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. A szanowni Państwo, jednym z organizatorów była Szkoła Języka Polskiego imienia Świętego Jana Pawła II w Bostonie, którą mam zaszczyt reprezentować tam z grupą nauczycieli. Zazwyczaj na zakończenie takich spotkań obdarowujemy naszych gości drobnymi upominkami. To jest upominek takim logo szkoły kubek i kalendarz ze zdjęciem tak, wszystkich naszych uczniów, nauczycieli i części rodziców. Także bardzo proszę, Panie Witoldzie. I teraz jeszcze jedna rzecz. Muszę tutaj poprosić Pana o pewną rzecz, że z tego kubka napije się Pan kawy, a my będziemy to oglądać tak w komentarzu tygodnia i powie Pan, skąd ten kubek jest, dobrze? Tak, zamiast filiżanki, tak.
Nie pobiję po drodze, to na...
Doślemy, jakby się potłukł.
Dobrze. Dziękuję, dobrze, to robimy.
No a tutaj na ten pana film, prawda, od naszych tu zebranych od Polonii Bostońskiej $500 dopomóc, żeby, prawda, <laughs> się dobrze kręcił.
Fiskus.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję. Już ponad 2000 producentów jest tego filmu, bo tyle osób już złożyło się na jego fundusz. Dzięki temu on jest niezależny, bo nie biorę pieniędzy ani z żadnej instytucji, ani z państwowych, ani ze spółek, tylko po prostu składają się widzowie potencjalni. Także czujcie się Państwo w takim razie, że wykupiliście bilet na projekcję filmu, która będzie, jak przyjedziemy. Nie, już wykupiliście. Dobrze, o dobra, to umawiamy się, jak będzie dobry, to okej. To na następny. Dziękuję bardzo, dobranoc Państwu. Tak, no te nieliczne książki, które jeszcze są, to podpiszę oczywiście.
Ja przepraszam, bo nie dosłyszałem, a kiedy oni wracają z tym filmem?
O, no się tak mówi.